Hej, hej! Z tej strony NoMiCat, witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. I lecimy dalej, mamy dwudziesty piąty dzień wiosny. O, mamy zadanie! Cześć, potrzebuję wodorosty na nową przystawkę, o której myślę. Podrzuć to do knajpy, a będę wdzięczny. Gaz. Okej, oczywiście to prosty quest, ale możemy go zrobić. Mamy oczywiście jeszcze liścik. Hej, znalazłam to w szufladzie, może ci się przyda. Pam! I to jest tonik energetyczny. I tonik energetyczny, tak jak sama nazwa mówi, daje nam bardzo dużo energii. W sumie nie powinnam tego tutaj wrzucać. Zresztą tutaj chyba ostatnio też wrzuciłam, y, chleb, ale widzę, że go wyciągnęłam już. I dzisiaj będę chciała się udać do... Do, do, do... na Ginger Island. Nie do, tylko na Ginger Island. Tak. A możemy to zrobić. Kota polajkować. Idziemy do zwierząt. Miód się zrobił. Zobaczmy, jak tam u zwierząt. Tutaj się przerabia ciągle. Tutaj cały zwierzyniec wyszedł już. Dobra. I mamy więcej jajek oczywiście. Mamy ich już sześć, osiem, jedenaście. jedenaście jajek. jedenaście jajek, tutaj mroczny majonez, ewentualnie tylko do przeróbki. I jeszcze coś chciałam, y, jedenaście jajek, no właśnie, zobaczyć to, bo to ma jedenaście dni, to na spokojnie zdążymy. Nie ma się czym martwić, bo tak się zastanawiałam, czy po prostu zdążę, ale zdążę. To jest do sprzedania, tak. Tu krowa niepolajkowana. Czy ja tutaj, o właśnie, na koniu nie byłam przypadkiem? Tak coś mi się wydawało, że mój wierzchowiec gdzieś mógł tutaj zostać po drodze. Do drzewek owocowych jeszcze jeden dzień, żeby były na full. Tutaj mamy miotki, tulipana i niebieski jazz. Tutaj nic. Na farmie też nic nie wyrosło. Kalafior jeszcze jeden dzień. O, tutaj niechciana sadzonka.
U, dużo geod. I kawior. Okej. Teraz możemy iść tutaj. I zaraz będziemy udawać się w ogóle do Clint'a. Czekajcie, coś tutaj mam do wrzucenia? Nie, to tutaj mam do wrzucenia. Rzeczy. Wiecie co, może te geody rozbiję sobie w sumie u Clint'a? Bo widzę, że tutaj jakoś średnio chce mi to wypaść, a może jak ja po prostu to rozbiję, to będzie lepiej. Chodźmy spróbować. I tak potrzebuję iść do Clint'a, żeby rozbić artefakty, więc... E, więc czemu by nie? Oczywiście zostało jeszcze dwadzieścia minut do tego, żeby Clint tutaj się zjawił, więc poczekam. O, mamy zielony glon, ale on potrzebuje wodorost. To jeszcze wodorost dla Gasa, no tak, zapomniałam w sumie. Ale oj, to będzie ciężkie, bo gaz ma chyba dostępny właśnie od dwunastej aż. No i to może być problematyczne. Ale dobra, zobaczmy, co mi wypadnie. Statua kury. To też chyba mieliśmy już. Tak. Tą tabliczkę raczej też miałam. Mhm, kotwica. Tutaj mamy jakiś zardzewiały trybik. Starożytną lalkę to też miałam. To też. No to powtórka. O, tego chyba nie miałam. Albo miałam. Jednak. To coś z artefaktów mi w sumie zostało jeszcze? Coś chyba tak, ale co? Tego nie wiem. Zaraz zobaczymy sobie. To już miałam. Glina jak glina, to niepotrzebny surowiec. No z tych magmowych teoretycznie to ma największą szansę, to ten ostatnia rzecz, którą potrzebuję, żeby wypaść właśnie. Ale no nie szczęści mi się. To by miało taki owalny kształt, a... A niestety nie ma. No i tyle. Mogę z nim pogadać? Halo? Chleb chciałam. To nic nie jest do Gantera.
Tutaj chyba z artefaktów też nic nie jest do Guntera, no dokładnie. Tak naprawdę czego mi brakuje? Kolekcje. Zobaczmy kolekcję. To są minerały, no to ten jeden mi brakuje, a z artefaktów brakuje mi Stranger Dolla. Bo tutaj jest... A nie, tutaj jest Stranger Doll, to się jakoś inaczej nazywa, ale to jest taka, taka tylko, że zielona lalka. I ja chyba wiem, gdzie ją w sumie można pozyskać, żebyśmy to ukończyli. Ale to zaraz, bo spróbuję podejść do Gasa, tak jak powiedziałam. I jeszcze potrzebuję ze sobą zabrać dwie rzeczy. Dwie rzeczy, dwie rzeczy. Tylko... Tylko jakie? Wiecie co, tutaj mam jakieś rzeczy, które można postawić, więc w sumie mogę je zabrać ze sobą. Zaraz wam powiem, dlaczego je zabieram, bo potrzebujemy zyskać jeszcze orzechy na wyspie. I w dwóch miejscach wiem, gdzie trzeba to zrobić. No i zobaczymy dzisiaj, czy to się uda po prostu. A, wiem, pryzmatyczne odłamki jeszcze miałam. Pryzmatyczne odłamki. Wziąć. Wziąć. Dobra. Wezmę to. Chodźmy do Guntera. Do Guntera nie. Do Gasa. Zobaczyć, czy on ma otwarte i czy ja mogę do niego wejść. Jeśli tak, to super, bo pozbędę się tego questa z wodorostami, ale jeszcze, niestety nie. Więc lecimy na plażę do Willego, żeby przetransportować się na Ginger Island. Hej, witaj Willy. Kupmy bilet. Ja oczywiście szybciej się tam przetransportuję. Rzecz, którą bym chciała, o to właśnie jest tutaj, ale tutaj tego nie ma jeszcze. Dobra, chodźmy na razie na farmę. Ja sobie szybko przyspieszę tylko chód. Chodźmy tu. A, to, to jest niepotrzebne, czyli to będę musiała wyrzucić. Będę potrzebowała konewkę. To na razie zostawię i to też. Bo na razie pójdziemy sobie w tą stronę. Dobra, rozbijmy sobie tutaj te rzeczy.
I teraz tak, tutaj był ten robak, którego trzeba czymś zastawić, więc jeśli zastawię go tak, to nie będzie miał gdzie uciec i będę mogła po prostu wziąć swojego zasłużonego orzecha. Więc y, to tyle w sumie, co chciałam tutaj zrobić. Jeszcze przejdziemy się do żaby, żeby zobaczyć, czy może tym razem uda mi się ją zrobić. Choć y, powątpiewam, ale wiecie, zawsze, zawsze jakieś szanse na to są. Przy okazji tutaj slajmy sobie poniszczę, które na szczęście mnie nie ranią. O, mamy notkę przy okazji. Dobra, ta żaba to chyba gdzieś tutaj była. Tutaj. Jaką notkę mamy? Zobaczmy. Dobra. Dzień dwudziesty trzeci. Tutejszy wulkan skrywa wiele sekretów. Widziałem małych ludzi ze świecącymi oczami znikających w ciemności, jak koty w nocy. Czy mogą to być te legendarne krasnoludki wspomniane przez M. Jaspera w jego słynnych podróżach? I te dziwne maszyny, niesamowite, inne od wszystkich, co widziałem, co widział człowiek. Na szczycie znalazłem przejście do krateru wulkanu i w połowie zanurzoną w lawie dziwną maszynę. Rodzaj kuźni? Jutro przyjrzę się temu bliżej. No, my z kuźni jeszcze nie korzystaliśmy i na razie korzystać nie będę. Okej, dobra, zobaczmy, co ma. No nie! Serio? Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Okej, to proste.
Tak! Tak, zrobiłam to! Boże, ale to wymagało ode mnie tyle skupienia. Boże, mózg mi się przegrzał, przysięgam wam, mózg mi się przegrzał. Ale zrobiliśmy to, w końcu ta zagadka trafiła w nasze ręce. I w końcu mamy dodatkowe trzy orzechy. No ja muszę tutaj jeszcze wejść, żeby tylko y, zrobić sobie screena do miniaturki, a w sumie to y, nie screena, tylko mm, jak to nazwać? No po prostu potem będę to wycinać y, z odcinka, no. Nieważne, nie zagłębiajmy się w to, jak robię miniaturki, bo to dosyć skomplikowane. Mam wrażenie, że sama sobie to życie utrudniam, ale trudno. Jak lubię, to niech tak będzie. Dobra, tutaj rosną drzewa, ale tych drzew to ja się pozbywam. Bo tego, tak jak powiedziałam, nie lubię. O, mamy przy okazji em, złotego kokosa. Spoko. Tutaj chyba mam do oddania? O, mamy Leo! Widziałaś innych takich jak ty? Staram się z nimi nie rozmawiać, czuję się bezpiecznie wśród swoich. A co on w ogóle lubi? Czy ja mogę na niego kliknąć? Królicza łapka, kacze pióro, em, z mango, strusie jajo. No tych, tych przedmiotów jeszcze nie mamy, te co są na biało, ale mamy króliczą łapkę i kacze pióro. I wiecie co? Ja w sumie mam to, więc mu dam. Uwielbiam to, dam to mojemu, do mojego gniazdka, okej. Chciałam zobaczyć, czy tutaj mam do oddania... Wokół tej wyspy jest dobra fauna wodna, z tego co wiem, wiele ryb lubi skubać antyczne kości, okej, ale o właśnie, mamy głowę do podarowania. Tak myślałam, że to będzie do podarowania, no ale spoko. Udało się, na szczęście. I jeszcze jedną rzecz chciałam zrobić, e, która nie będzie wymagać ode mnie zagłębiania się do wulkanu, z tego co mi przynajmniej wiadomo, bo potrzebuję iść w tą stronę. Tutaj jeszcze nie byliśmy ani razu, a tutaj jest, z tego co wiem, przejście. I ja wiedziałam o tym przejściu, ale zapomniałam. Yy, I jak tutaj sobie dojdziemy, to czeka nasz slime przede wszystkim. Okej, i mamy tu przejście. No i właśnie przejście jest do tych orzechów. No dokładnie tak. Tak myślałam, że coś, coś tutaj takiego było, bo y, tak szczerze, y, no nigdzie w sumie Nigdzie w sumie, w sensie nigdy tam nie poszłam, ale jakby wiedziałam, że, że ten skrót istnieje. I wiecie co w sumie? O, wiem co zrobimy. Pokażę wam coś ciekawego, bo ja będę chciała sobie na pewno ten slajmowy pierścień trzymać. I wróćmy na farmę w takim razie. Tutaj ogólnie na tej wyspie też przydałoby się połowić wiele rzeczy, ale to swoją drogą. Zresztą chyba póki nie odbuduję domu, to nie będę mogła wykonywać paru innych rzeczy. Więc może dzisiaj postawimy dom w sumie tutaj? Ja bym wzięła pryzmatyczny odłamek, wzięłabym to, bo może nawet dwa bym wzięła? Może tak? Wzięłabym jeszcze ser i kawę? Może tak? I to? Nie wiem, zobaczymy. Ale dobra, wybudujmy tu w takim razie dom. Bo i tak czy siak będę to musiała zrobić. No i mamy nasz dom. I tak jak widzicie, mamy tutaj teraz boks do sprzedaży, w którym oczywiście możemy sprzedawać różne rzeczy, co jest dosyć fajne. Na przykład o właśnie ten odłamek mogę sprzedać, bo on mi tutaj potrzebny nie jest. Tutaj mamy jeszcze pięć orzechów, żeby dostarczać pocztę, ale ja tego nie chcę. Idziemy teraz do wulkanu, bo chciałam wam pokazać jedną bardzo fajną rzecz. No dobra, udajmy się do wulkanu, bo tam nas dawno nie było. Nie mam ze sobą wędki, więc niestety nie połowię, ale... Ale cóż, trudno się mówi. Wzięłam dwa pryzmatyczne odłamki. Przejdziemy się teraz tutaj. I tutaj mamy tą naszą kuźnię. Z kuźni nie korzystaliśmy jeszcze ani razu. I kuźnia polega na tym, że możemy łączyć różne przedmioty. Ja teraz sobie zdejmę nasze przed, yy, pierścionki. I teraz na przykład jak mamy opaskę z irydu i pierścień z zaklinacza szlamu, mogę sobie je połączyć na pierścień, który będzie miał te dwa jakby właśnie te dwie rzeczy w sobie. I mogę teraz za pomocą właśnie dwudziestu odłamków połączyć te pierścienie w jedną całość, co da mi taki wspólny pierścień, no i mogę wyposażyć moją postać w właśnie te pierścienie. Mogę również upgrade'ować broń. Upgrade'ować broń można z różnymi rzeczami, ale one dają różne efekty. Akurat z pryzmatycznym odłamkiem upgrade'owanie broni też kosztuje dwadzieścia odłamków popiołu i nakłada y, na różne rzeczy, na, naprawdę różne rzeczy, w sensie na to, na to, na to, na to, na wszystkie nasze narzędzia. O, na wszystkie nasze narzędzia nakłada enchant, tylko ten enchant jest losowy, więc nie mamy na to wpływu, jaki enchant będzie, ale y, jeśli właśnie przeklikam, bo przeklikam to na mieczu, e, trafił nam się enchant krzyżowiec i ja nie do końca pamiętam, co ten enchant robi. Jestem ciekawa, czy mogę znaleźć to tutaj. Mm, nie, na to wygląda, że nie da się znaleźć enchantu w e, właśnie tutaj naszym e, no podręcznym, podręcznej wyszukiwarce, więc to mały minus. Ale tak jak e, widzieliście, no po prostu nakładane są na to enchanty. No i teraz nie do końca nadal wiem, co, co ten enchant mi daje, ale przez to, że mam ten enchant na mieczu, to teraz y, właśnie jakieś potworki będą dla mnie łatwiejsze, bo wiem, że to chodzi o jakieś potworki, ale nie do końca pamiętam. Wiem, że jeden enchant y, na przykład pozwala nam niszczyć mumię y, bez właśnie wybuchów w Skull Cavern. Jeden na przykład y, likwidować te potworki latające w Skull Cavern dużo szybciej, więc y, no te enchanty naprawdę są różne i trzeba by było się po prostu w to zagłębić. Ja nie znam się na tym aż tak bardzo, jedynie właśnie wiem, że fajne jest to połączenie, połączenie właśnie przede wszystkim pierścieni. Dobra, tutaj chyba będę musiała się udać tak. Jakbyście się pytali... A nie, tutaj nic nie ma w sumie. To gdzie jest przejście? Tutaj? Jakbyście się pytali, gdzie dążę, to w sumie y, nigdzie nie dążę aktualnie. Po prostu chciałam y, się przejść do kopalni, bo... Ej, gdzie jest przejście? Przecież tutaj go chyba nie może być. Nie no, nie ma. To gdzie jest przejście? E? Ej, ewidentnie się zgubiłam, chyba nie przejdę nawet pierwszego poziomu tej kopalni. Bo... Aha, tutaj jest to przejście. Okej, a mogę sobie wrócić, o właśnie, do niego? Bo to jest, to jest nowy dla mnie potworek w sumie. Jeszcze go ani razu w sumie nie widzieliśmy.
O, i tutaj są takie kości i przy tych kościach właśnie teraz będziemy mogli to zauważyć. Zaraz wam to pokażę z bliska. Jest. Już wam pokazuję. Właśnie można znaleźć o te zęby. Ale te zęby też wypadają z tych potworków, które tam w lawie siedzą. Więc to na dwojaki sposób można znaleźć akurat. Oho, ognik. Dobra. Mamy kawki, o dziwo dostajemy, w sensie nie o dziwo, bo wiem dlaczego dostajemy, bo teraz jak połączyłam sobie pierścienie, no to mogę nosić ten pierścień odnośnie kawy, ale czy on jakoś jest bardzo przydatny? W sensie to jest fajne, bo jakby mamy wtedy, wiecie, dostęp do espresso, espresso nam przyspiesza i wszystko jest fajnie. Dobra. Ale tak szczerze to ja nie wiem, czy ja zdążę do domu. Ała. Bo tutaj jest bardzo dużo rzeczy do wydobycia. A jestem na trzecim poziomie. Ale wrócenie się aktualnie z kopalni to też już nie ma sensu. Więc muszę przejść do przodu aktualnie. I liczyć na to, że zdążę przejść. Dobra. Oho. To może być ciężkie z nimi. Chyba nie uda nam się wrócić do domu, tak szczerze. Albo uda? Tutaj jest już wyjście. Ale to powinno się udać. O, o. Ognik. <laughs> Dobra, jesteśmy tutaj, więc zaraz zawijamy do domu w sumie. Bo mamy tutaj zeskok i ja się respię tutaj. Idę na farmę. I zaraz użyjemy sobie teleportu powrotu na naszą farmę, a nie na farmę w Ginger Island. W sensie na Ginger Island w sumie. Dobra, mamy tą kawę, więc super. Co mogę zabrać do domu? Do domu zabieram to wszystko. To też.
No i to chyba tyle w sumie. A, jeszcze kokosa mogę zabrać. Oj, jeden teleport, bo już się nie dostanę do domu szybciej, więc potrzebuję użyć teleportu. No i dobra, ja przy okazji, kiedy tutaj będę segregować, przypominam wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem, byłoby mi z tego powodu bardzo miło. A jeśli jesteście nowymi osobkami, zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. To też mi pomaga się dalej rozwijać. No i dobra, odkładam rzeczy. Grzyby jeszcze. Proszę bardzo, kawa jest do lodówki, kokos do rozbicia, a te ostrygi do sprzedania. Dzisiaj chyba za dużo nie zarobiliśmy. Ale to nic, ale to nic. Dobra, idę spać. A zarobki na dziś to... Nie no, całkiem spoko w sumie. osiemnaście tysięcy osiemset sześćdziesiąt dwa złota. No i cóż, dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!